X siedem jako największy i najbardziej luksusowy S U V w ofercie Bawarczyków zyskało odświeżoną wersję po liftingu z kodowym oznaczeniem L C I. To przedłużyło aktualność modelu z dwa tysiące osiemnastego roku, czyniąc go być może bardziej konkurencyjnym względem Mercedesa-Benz G L S, Range Rovera czy też Audi Q siedem. Sprawdźmy zatem, jak ten samochód wypada w tej konkurencji, a teraz intro.
Hop in the car, watch it go vroom, vroom. I told them all that I blow soon, soon.
Owszem, niedługo w sprzedaży B M W pojawi się jeszcze już zaprezentowany i produkowany model X M mierzący pięć tysięcy sto dziesięć milimetrów długości przy rozstawie osi wynoszącym dokładnie tyle co X siedem. Będzie to S U V nieco mniejszy, ale znacznie bardziej mocarny, a pod względem układu jezdnego chyba nastawiony bardziej na sport, dlatego właśnie X siedem wciąż nazywać można królem bawarskich S U Vów. Ciężko uznać, że X siedem jest samochodem niewyróżniającym się. O to też zdecydowanie nie dbali specjalnie styliści, uznając, że mając do wydania minimum pół miliona złotych na rodzinnego siedmiomiejscowego S U V-a, niespecjalnie przejmujemy się konwenansami i chcemy przede wszystkim, by było nas widać. Stąd też zmiany dostrzegalne bez szkiełka, a z samym okiem. Nowe X siedem po liftingu zyskało nową paletę barw, a także podwójne, e, w, pod, w dwóch segmentach, e, przednie światła. Z przodu znajdują się kierunkowskazy oraz pozycyjne, a na dole światła mijania, drogowe oraz przeciwmgielne. Te światła oddzielają wielką atrapę chłodnicy, która wys-, dysponuje teraz rozwiązaniem Iconic Glow, dzięki której kaskadowo jest ona podświetlana. A z tyłu mamy oprócz nowych zderzaków nowe klosze lamp oddzielone chromowaną listwą. Całość wygląda całkiem ok, dość kontrowersyjnie, ale opatrzy się. Jeśli mielibyśmy mówić o wymiarach, to naturalnie odświeżone X siedem różni się bardzo nieznacznie pod względem długości nadwozia od poprzednika sprzed liftu. Kosmetyka wpłynęła na długość zderzaków, rozstaw osi oczywiście pozostaje bez zmian. Porównując auto z konkurencją w rodzaju Audi Q siedem, Range Rovera L czterysta sześćdziesiąt oraz Mercedesa G L S, widzimy, że B M W przy długości pięć tysięcy sto osiemdziesiąt jeden milimetrów wybija się przed szereg i staje tuż za G L S-em. Rozstaw osi wynosi u Bawarczyka trzy tysiące sto pięć milimetrów, a to znów nieco tylko mniej od Mercedesa. Choć ciężko jest mi sobie wyobrazić brodzenie w rzekach lub błocie takimi kolosami, to jednak z uwagi na to, że to suwy, prześwit też warto podać. Ten w X siedem wynosi dwieście dwadzieścia jeden milimetrów, a to mniej od Range Rovera i Audi Q siedem, a więcej od G L S-a. Patrząc tutaj pod maskę, można od razu wywnioskować, dlaczego ten samochód prowadzi się jak czołg, bądź też jak Pociąg, ważąc niemalże tyle samo, bo połyka niesamowite ilości kilometrów, a przy tym świetnie trzyma się drogi, mocno stoi na tych nogach, a znajduje się tutaj trzylitrowa rzędowa sześciocylindrowa prawilna jednostka wysokoprężna o mocy trzystu czterdziestu koni oraz maksymalnym momencie obrotowym wynoszącym siedemset niutonometrów. Plus napęd X-Drive oraz plus ośmiostopniowy automat. Auto robi setkę w pięć i dziewięć dziesiątych sekundy, przy tym osiąga prędkość maksymalną wynoszącą dwieście czterdzieści pięć kilometrów na godzinę. Wyobrażacie to sobie? W takim kolosie pięć i dziewięć dziesiątych sekundy do setki. A przy tym nie pali wcale tak dużo, zresztą zobaczycie. Oprócz wspomnianego diesla, który wydaje się najlepszym rozwiązaniem, jest jeszcze silnik X-Drive czterdzieści i, czyli trzylitrowe R sześć o mocy trzystu osiemdziesięciu koni i pięciuset czterdziestu niutonometrów oraz usportowione M sześćdziesiąt i X-Drive, czyli cztery cztery V osiem, pięćset trzydzieści koni i siedemset pięćdziesiąt niutonometrów. To ostatnie robi setkę w cztery i siedem dziesiątych sekundy. To już prawdziwy potwór, ale jestem ciekaw, które auto byście wybrali. Z największą chęcią. Czyż diesel nie wydaje się idealny? I pewnie wyobrażalibyście sobie, że taki dwuipółtonowy kolos przyspieszając musi generować istny wir w baku. Ale nie. Otóż jeżdżąc po mieście, tak w miarę, w miarę dynamicznie, ale bez przesady, e, uzyskujemy wyniki rzędu dziesięciu do jedenastu litrów na sto kilometrów. Natomiast na trasie przy prędkości stu dwudziestu do stu czterdziestu kilometrów na godzinę uzyskujemy osiem dziewięć litrów. <laughs> Wyobrażacie to sobie? Dwuipółtonowe X siedem osiem i dziewięć dziesiątych litra. osiem dziewięć litrów, <laughs> przepraszam. Na pełnym osiemdziesięciolitrowym baku jesteśmy tutaj w stanie przejechać nawet tysiąc kilometrów. To coś mi się podoba. I tak, o ile nie odczuwam większej przyjemności z jazdy B M W X siedem po mieście, no bo wiecie, jest to wielki samochód, wysoko, owszem, z jednej strony jesteście wysoko, więc generuje to pewien, pewnego rodzaju psychiczny komfort, ale z drugiej strony to mniej więcej tak, jakbyście poruszali się słoniem w składzie porcelany. O wszystko trzeba się obawiać, że nie zmieścicie się na pasie, a w szczególności już parkowanie na zatłoczonych parkingach jest naprawdę, no, zajęciem wymagającym krzepy. Nie jest przyjemne. Gdyby nie całe naręcze systemów, e, wspomagających mnie w tym parkowaniu, rewelacyjne wielkie boczne lusterka, skrętna tylna oś, czujniki parkowania, czy też system kamer trzysta sześćdziesiąt stopni, to myślę sobie, że miałbym dość spore z tym wszystkim problemy. Ale w momencie, w którym wyjeżdżamy już na trasę, na autostradę, to B M W X siedem objawia swoje prawdziwe ja, gdyż prowadzi się fantastycznie. Znaczy, nie jest to samochód, który ma nam dawać frajdę z jazdy. Wiecie, pneumatyczne zawieszenie bardzo mocno izoluje kabinę od nierówności, od, e, wszystkiego, co dzieje się na drodze. Z jednej strony jest bardzo komfortowo, ale z drugiej strony, jeżeli szukacie samochodu, który będzie, mm, nieco większy, ale będzie się prowadził tak jak X pięć, No to zostańcie przy X pięć, przy X, X pięć, sorry, bo X siedem no, jest samochodem komfortowym, w którym nie czujemy za bardzo radości z prowadzenia. To jest mniej więcej to samo co w siódemce, bo to też flagowy S U V, flagowiec. Natomiast, y, auto no, połyka kilometry, prowadzi się świetnie, mm, układ kierowniczy jest naprawdę przyjemny, e, przyspiesza, gwarantuje tutaj sporą dynamikę, a przy tym rozleniwia, bo z jednej strony macie pewność, że wyprzedzicie absolutnie każdego, kto stanie na waszej drodze, a z drugiej nie chce się takimi autami pędzić. Jakoś tak jest, że one znacznie przyjemniej, e, sprawują się jako auta do po prostu połykania z kilometra na kilometr. Z rodziną bądź bez. Lepiej z rodziną, bo wtedy lepiej wytłumaczyć taki zakup. Powiedziałem, że samochód rozleniwia. Po pierwsze dlatego, że mamy wręcz tony, można powiedzieć, że dwa i pół tony psychicznego komfortu, że spokojnie dotrzemy na miejsce. Po drugie, też dlatego, że przyspieszanie tym autem nie sprawia większego, większej radości. To trochę tak, jakbyście próbowali uprawiać jogging na szczudłach. Z jednej strony nie pobiegniecie za szybko, z drugiej strony będziecie nie, no tak dość wysoko nad ziemią, niebezpiecznie kroczyć przez życie. No i to nie będzie zbyt przyjemne. Dlaczego nie będzie przyjemne? No bo cóż, fizyki nie oszukamy. Ta podróż nie będzie na tyle przyjemna jak na przykład podróż elektrykiem. Oczywiście zaraz się oburzycie, ale chodzi mi konkretnie o środek ciężkości. Ten znajduje się w X siedem dość wysoko, jak to w suwach, przez co no auto, mimo że układ, mm, zawieszenia pneumatycznego stara się przez cały czas, mm, stabilizować kabinę, tak żebyśmy nie odczuwali tych przechyłów nadwozia w zakrętach, to jednak mimo wszystko, tak jak mówiłem, fizyki nie da się oszukać. Elektryki mają nis-, nisko środek ciężkości, dzięki czemu prowadzą się znacznie lepiej niż takie spalinowe suwy. Jeśli oczekujecie od X siedem, że będzie samochodem wciąż dającym frajdę z jazdy, no to nie wybierajcie jej, bo zwyczajnie się zawiedziecie. Nie jest to samochód do tego stworzony. To auto do pokonywania kilometrów po prostu z rodziną. Tak mi się wydaje. A jeżeli chcecie frajdę z jazdy, polecam X pięć, X sześć. Zobaczymy, jakie będzie X M. Może X M, no bo jak chcecie wydać więcej niż pół miliona, to B M W w X M Wam to oferuje. Jak najbardziej. Możecie bazowo startować od prawie miliona złotych. Wsiadając do wnętrza X siedem czuć luksus i komfort. Cała kabina wyściełana jest w tym egzemplarzu piękną brązową skórzaną tapicerką. Ilość bajerów robi wrażenie, ale w porównaniu do nowej siódemki nie umywa się. Prawdopodobnie świetlista deska rozdzielcza czy otwierane elektrycznie drzwi będą standardem w kolejnej generacji flagowego suwa, a nie liftingu obecnej. Pragnę jednak zauważyć, jak wielkim autem w środku jest ten model. Może posiadać wszystko, czego byście chcieli. Podgrzewane, wielokonturowe, elektrycznie sterowane fotele wraz z grzanymi podłokietnikami? Check. Podwójny zakrzywiony ekran iDrive na desce? Check.
Masaż w fotelach? Oczywiście, że check. Mnóstwo ustawień klimatyzacji, którą niestety obsługujemy za pomocą ekranu dotykowego, rozbudowany układ nawigacji, multum schowków, ładowarka indukcyjna, świetna kamera cofania. Wszystko jest. Same fotele super wygodne. Mają możliwość wydłużania siedziska oraz mnogość ustawień włącznie z elektrycznie regulowaną kolumną kierowniczą. Dzięki temu ustawienie właściwej pozycji za kierownicą jest łatwe, choć nie jest to pozycja niska. Cóż, trudno się dziwić, patrząc na bryłę tego samochodu. Co ciekawe, ten egzemplarz to X siedem w wersji sześcioosobowej. Dostajemy niemal pełnowymiarowe sześć bardzo komfortowych foteli. Tylne dwa miejsca w drugim rzędzie to fotele kapitańskie, ustawiane indywidualnie z podłokietnikami oraz złączami U S B C do ładowania urządzeń mobilnych. W trzecim rzędzie dwa dodatkowe miejsca. Jest tam również wystarczająco miejsca. Kolejna sprawa, której w przypadku X siedem nie można pominąć, to bagażnik. Każdy oddzielny fotel, który znajdziecie w kabinie, mówię tutaj o pierwszym i drugim rzędzie siedzeń, posiada elektryczną regulację, ale dodatkowo elektrycznie składa się na płaską podłogę trzeci rząd. Od strony bagażnika, do którego dostęp uzyskujemy po otwarciu oddzielnie dolnej i górnej części klapy, mamy panel sterujący. To właśnie tu decydujemy, czy zależy nam na maksymalnej pojemności pasażerskiej, czy bagażowej. Faktem jest, że przy rozłożonych sześciu fotelach pojemność kufra nie jest zachwycająca, nie zmieści się tu zbyt wiele. Plusem jest jednak obecność dodatkowego miejsca pod podłogą bagażnika. Kiedy złożymy fotele trzeciego rzędu, uzyskujemy nie tylko płaską podłogę bez spalonych kalorii, ale także siedemset pięćdziesiąt litrów bagażnika. To ogrom przestrzeni. Jest także miejsce na ukrycie wspornika do rolety bagażowej. Porównując tę ofertę z konkurentami, to w standardowym ustawieniu drugiego rzędu B M W jest tu mistrzem. Natomiast przy maksymalizacji ilości miejsca za przednimi fotelami to G L S wygrywa. Myliłby się jednak ten, uważający, że mniej ciekawa pod względem osiągów wersja wysokoprężna będzie kosztować mało. W X siedem nic nie kosztuje mało. Zabawę zaczynamy od czterystu osiemdziesięciu pięciu tysięcy złotych, a testowany sześcioosobowy egzemplarz kosztuje bazowo pięćset tysięcy złotych. Cóż, nikogo nie powinno to dziwić w samochodzie, w którym za opcjonalny lakier jesteście w stanie zapłacić dwadzieścia tysięcy złotych, a pakiet X Offroad kosztuje dziesięć tysięcy złotych. Przebicie bariery sześciuset tysięcy złotych nie wydaje się specjalnie ciężkie, choć jeśli poszukujemy czegoś znacznie droższego, to trzeba czekać na B M W X M. Tam B M W pozwoli nam zapłacić bazowo prawie milion złotych. Co byście wybrali spośród całej czwórki konkurentów i dlaczego? Czy tak wielkie suwy mają sens w dzisiejszych czasach? Dajcie znać w komentarzach, a my widzimy się tradycyjnie w piątek w nowym odcinku Na Poboczu. Do zobaczenia.